Cześć, jestem adamowski dziesięć i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Boso przez Minecraft'a. <laughs> Tak, jak ja wyglądam <laughs> z tym dziwnym kotem, jakiś dziwny zbagowany kocioł. Nie wiem, co, czemu on taki jest i w ogóle, ale znalazłem taki kocioł, już nie pamiętam skąd go wyczesnąłem, ale mam taki kocioł dziwny właśnie, nie wiem czemu on, ja tak w nim wyglądam. Yy, Słuchajcie, co tu się zmieniło właśnie? Zmieniło się dużo, bo otóż magazyn wreszcie skończony. Znaczy mniej więcej, bo tu jeszcze są nie, nieprzyporządkowane skrzynki. Je się jeszcze przyporządkuję dokładniej, ale pokażę wam, co tutaj ciekawego. Główki tutaj, o, dobra. Co tu ciekawego, jakie są tutaj działy? Na zielono oznaczyłem różne takie, wiecie, sztandary, podpisy, główki, jakieś tam książki enchantowe, tego typu rzeczy postanowiłem oznaczyć na ciemnozielono. Yy, tutaj na razie jeszcze nie jest to przyporządkowane, ale tutaj takie drewniane, czyli po prostu tak. Po lewej drewna po prostu, yy, bele drewniane, po prawej deski. I to na brązowo, plus jeszcze przetwory z drewna, czyli właśnie patyki, dr-, drabiny, kuboidy, kuboidy no, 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 no P V P też, tak? Ale niech będą już tutaj pochodnie, tabliczki, ramki, obrazy i różne tam bloki użytkowe, czyli właśnie różne tam kowadła i tym podobne. A kociołek włożymy tutaj. Yy, tutaj teraz na jasno-szaro są tak kamienne cegły, cobblestone i stone. Na czarno jest dirt oraz śmieci z kopalni, czyli granit, dioryt, andezyt. Yy, na błękitno są wszelkie surowce. Jak widzicie takie yy, szmaragdy, krzemień, złoto, diamenty, lazuryt, żelazo, redstone i węgiel. Na jasno-zielono są różne roślinki i jedzenia. Znaczy te, na razie roślinki po prostu. Buraki, ziemniaki, marchewki, pszenica, nasionka, y, dynie, arbuzy, kaktusy, trzcina cukrowa i kakao. Y, to. Na pomarańczowo jest jedzenie po prostu, czyli mięso upieczone i nieupieczone, ryby, zupy i potrawki. Potrawki no to z królika wiadomo, zupy grzybowe i potrawki z króli-, z królika konkretnie, słodycze, grzyby, słodycze, czyli wiecie, różne ciastka, ciasta i tym podobne rzeczy, grzyby, wiadomo, grzyby to grzyby, roślinki różne inne jakieś tam, czyli chodzi tutaj głównie o to, że o, no, o różne tam liany i tym podobne rzeczy, a na górze sadzonki jeszcze, czyli do wszystkich drzew sadzonki. Na czerwono są różne kolorki tak zwane, czyli kwiatki, barwniki, wełna zwykła i kolorowa, sztandary, yy, i sztandary w sensie takie te, ta jasne na pewno, już ci uwierzę, Tro-, troluje mnie.
Yy, I sztandary gładkie, yy, po prostu wiecie, na przykład pełen, cały niebieski sztandar, cały czerwony i tak dalej. Yy, I do góry jeszcze dywany, również kolorowe i tak dalej. Tutaj kolorowe szkło, tutaj te raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, tu jeszcze brakuje jednej skrzynki. Te skrzynki są na, sztan-, na kolorowe szkło, a tutaj na szkło zwykłe. Tu jeszcze zobaczcie, co będzie, możecie zaproponować. A tu zapomniałem, mogę oznaczyć półpłytki różne tutaj wszelkie po prostu, tak? I proponujcie, co jeszcze mogę dać. Dzisiaj oczywiście na odcinku się segregowaniem nie będziemy zajmowali. Zajmiemy się czymś innym. Aha. Królik. Bardzo dobrze, że jest królik. Hmm. Bije, bije normalnie. Żadnym cheaterem nie jest chyba. Nie będę sprzedał żadnego jajka świnki. Nie będę. Soja z królikiem. Bardzo dobrze, że masz sojusz z królikiem. Cieszę się z tego powodu, naprawdę. Dobrze, słuchajcie, zjemy sobie. <clears throat> Tu mnóstwo zwierząt biega po mojej działce i one po prostu będą z czasem moje, te zwierzęta. Nikt ich nie wykradnie w żaden sposób, bo po prostu nie da się wyjąć z działki zwierzęcia, więc no. Możesz się umyć. O, podpis jakiś ciekawy. Dobra, to na razie włożymy tu, ja to sobie potem wszystko posegreguję. Ogólnie ten magazyn robiłem na ostatnim live'ie, yy, resztę potem, resztą się zajmę potem. Dobrze, mm, co tu możemy porobić? Co się patrzysz, piasek? Co chcesz? Nie, nie selnę żadnego jajka. Ojeju. Też ciekawe rzeczy się działy na właśnie tym ostatnim live'ie. Różne miłosne sprawy były rozwiązywane. Możecie sobie wejść i zobaczyć. Wiem, porobi, porobimy questy po prostu. Zobaczymy, co tu za questy ogólnie są. A ja wam w tym czasie poopowiadam pewne rzeczy. <laughs> Udusi mnie za tytuł ostatniego live'u. Drwal. O! Witaj, nie zapomniałem jakiegoś sposobu na korniki, bo y, mam z nimi problem, a to, że nie potrafię czytać, wcale nie pomaga. Co prawda na obrazkach pokazują, że wystarczy uderzyć w najbardziej zainfekowane miejsce ognistą pałką, więc, więc może spróbujesz, jeśli się uda, wynagrodzą ci to pewną błyskotką. Dobra. Z dębowych.
W którym miejscu mam to... Skąd mam wiedzieć, że... Quest. Że mam tak wygnać? Dobra, w każdym razie, po pierwsze, bardzo was serdecznie zapraszam do obejrzenia ostatniego odcinka. Yy, odcin-, a dokładniej mówiąc, odcinka właśnie, yy, now, prawda, odcinka yy, nowego, yy, z nowej serii. Tu może można wygnać w ten sposób, jak się wygni, wygny, wygnywa. Jak wygnać korniki, no. Dobra, w każdym razie zapraszam was do obejrzenia właśnie mm, no, odcinka z nowej, nowego odcinka, pie, pie, z nowej serii z gry Mirror's Edge Catalyst. Gra naprawdę świetna, odcinek myślę, że wyszedł przyzwoity, zapraszam do obejrzenia, zobaczcie, może wam się spodoba i może będziecie oglądali coś innego niż tylko bossów z Minecrafta, bo wielu z was robi, bo wielu z was ogląda u mnie tylko bossów z Minecrafta. Dobrze, tak więc jak tu mam wygnać te durne korniki? Noż do grzyba jasnego, no. Jak mam wygnać te korniki? Może w ten sposób, że z takich pniaczków? Nie, no. Ja tego nie rozumiem. Dobra, a druga sprawa, y, również dosyć ważna, jest taka, że y, właśnie zapraszam was bardzo serdecznie, słuchajcie, na live'a sylwestrowego. Tak, specjalny live, specjalny live sylwestrowy będzie. Kiedy będzie? Będzie to, y, no wiadomo, w Sylwestra, czyli trzydziestego pierwszego grudnia o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści zaczynamy. Yy, No i do nowego roku jakoś tam, myślę, że koło pierwszej może skończymy, zobaczy się. Będzie po prostu tylko w międzyczasie przerwa, bo wiadomo, muszę pójść też złożyć rodzinie życzenia, tak? Więc no. Yy, I zapraszam was bardzo serdecznie o dwudziestej drugiej trzydzieści na specjalnego sylwestrowego live'a. Yy, wspólnie się, myślę, przygotujemy do yy, tego, do, do nowego roku po prostu. Ta... Co, placku? Oj matko, może tu mam wygnać stąd. A wy może ognistą pałką mówił, tak? Chodzi o takie pałki? O co chodzi z tym wygnaniem korników? Ja pierniczę, nie rozumiem tego, tego, no. Chcę wygnać kornika. Quest. Z dębowych pni, z brzozowych pni i ze świerkowych pni. Dobra. Już się zdradzę. O co chodzi z tym wyganianiem korników?
No w to piernika, no. Może z takiego pnia. A to jest chyba najbardziej ten zainfekowany. Jest, jest, dobra, dobra. A, już rozumiem. Wygoniłem gitarę. To trzeba znaleźć teraz. O. To nie. Trzeba znaleźć takie bale, belki leżące wielkie. A ja już wiem, zobacz sobie na odcinku. Znaczy pewnie oglądasz. O, no gitara. Easy, easy quiz. I jest jakiś jeszcze? Quest. Z brzozowych pni. Słownik Adamowskiego. <laughs> Dobra, dobra. Czekam na słownik. Czekam na słownik swojego języka. O, nareszcie brzozowe pnie. Pam! Gitara. I wracamy do pana Drwala. Drwalu, Drwalu, tu mieszkałeś? Wygnałem korniki. Dzięk... Diament, o! Dziękuję ci za diament. Idziemy robić następne. mister Choinka, co mister Choinka? Nie widziałem nawet. Ale dobra. O, do grzyba jasnego. Teraz trzeba znaleźć... O, u Kowala Iwana. Gorący kubek. Witaj, Adamowski dziesięć. Czego byś chciał kupić coś? Niestety piec mi powoli wygasa i stal nie jest wystarczająco trwała. Chyba że mi pomożesz. Że dziesięć, dziesięć. O jak ja, skąd ja mam ci to wytrzasnąć? dziesięć wiaderek lawy? Oj, panie. Dobra, home, dom. Żelaza mam sporu. Spo, sporu. Sporo. Znajdziemy. Znajdziemy to. Tu jest żelazo. dziesięć wiaderek się z tego zrobi. Chwileczkę, wiecie co? Zrobimy taką magię tu, tak, o. I teraz pyk, o, widzicie? I teraz można tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Opa. I wracamy do Kowala Iwana. Easy quest, powiem szczerze. Kurczę. Popsułem spawn. O, ludziska.
Popsułem spawn. Ojeju. To był przypadek. O matko, nie. Ojeju. Ja nie chciałem. Przepraszam. Ja nie chciałem popsuć spawnu, chciałem tylko questa zrobić. Dobra, idziemy do normalnej kopalni. Ja chciałem tylko questa zrobić. O matko. Myślałem, że to się odnowi po prostu. Ojej, przepraszam. Nie będę musiał po prostu zgłosić to Crysisowi, bo, bo, bo kurczę blaszka, no. Spawn popsułem, nie no. Tu gdzieś była lawa. O, jest lawa. Była, była tu lawa. Tu może skopiemy, zrobimy dziurkę. O matko. Ale wiadra mi się rozmnożyły. Było dziesięć, jest trzynaście. To nie, ja to spalę w lawie. W ogóle zbagowane te wiadra. O, teraz... Nie wiem, o co chodzi tu. Nie wiem, co się stało tutaj. Nie wiem, co się zadziało. Dobra. Back. Witchera, bardzo dobrze. Fajnie. Y O, na szczęście się naprawiło, dzięki Bogu. O, dobra. Dziękuję za sześćdziesiąt cztery. O, jak dobrze, ile żelaza. Dziękuję ci. Tutaj coś jest, ktoś jest może? Nie. A może masz jeszcze jednego questa, Kowalu? O. sześćset cztery tysiące osiemset sekund, tak? Trzeba odczekać. No dobra. Dobra, idziemy do pana rybaka. Witaj, podróżniku, nie masz może jakiejś wędki na zbyciu? Bo moją niestety złamała naprawdę wielka sztuka. Nie martw się. O, no dobra, spoko. Wędkę, no to easy peasy, easy quest. Home, dom. Proste. O, dobra, dwa patyczki, dwa patyczki by się przydały. Są dwa patyczki. Nie, trzy patyczki, trzy patyczki. Trzy patyczki. Suń się, kwerciak. Trzy patyczki. O, jest jeszcze trochę. Okej, i mamy o, dwie nitki. Pyk. Oj, jak dobrze, że się ten spawn naprawił, no. Jak dobrze, bo kurczę, już myślałem, że... Kurczę, popsułem spawn. Przynieś, zaraz przyniesiesz zapłatę.
Ile mam czekać teraz? Buty kolcze. O, dziękuję ci. Dziękuję ci, przyjacielu. Kolcze buty, pięć ryb. Dziękuję ci, dziękuję ci za ryby. Bardzo ci dziękuję. I znajdźmy kogoś jeszcze, jakiegoś jeszcze N P C-ka. Kogo by tu można znaleźć? Tutaj, dziw-, u dziwnego typa może. O, pięć punktów questowych u karczmarza. O! O! Za jedną grudką złota, dobra. Grudka złota. Home dom. Miałem grudki złota nawet. Yy, <clears throat> miałem, miałem tu kiedyś grudki złota pewne. Co wy robicie z tymi łódkami, no? Zostawcie, mo-, zostawcie moją sadzawkę w spokoju. Moja biedna sadzawka. Zostawcie moją sadzawkę w spokoju. Płotem normalnie ogrodzę zaraz. Opa. Um, dobra, gdzie... Co miałem? Aha, grudki złota. To będzie w surowcach, w niebieskim. Yy, złoto tutaj. O, są grudki złota, nawet osiem. Już raz robiłem ten quest, ale widać, można go szybko robić. To, a to ty ustawiałeś te, te łódki. No dobrze, wybaczam ci. O, ojeju, co się dzieje? Ojej, ratunku. O, Matulu. Jej, mogę wysoko skakać. Ło, jakie fajne. Jakie fajne. Ło. Ten pies co robi na parapecie? Ło, jak fajnie i wysoko sobie skaczą. Ej. Zaraz, dobra, zaraz, zaraz pójdziemy sprawdzić, czy ten... A, można jeszcze raz? Jej! Ale nie dostałem żadnych pieniążków za to. Idziemy więc... Ojej, ludziska, co tu się odgrzybia? O, ojej. Gdzie był ten kowal? Tu był kowal. Skina stracił z wrażenia, ale dobra. Naprawił się spawn. Bardzo dobrze. Już myślałem, że zepsułem spawn, no dobra, ale na szczęście nie. Dobra. Mm. Aha, no dobra. Spoko. Wyjaśnienia byle były. Fajnie, fajnie, cieszę się, że będą wyjaśnienia. I, znaczy, że będzie taki słownik i byle były wyjaśnienia. Opa. Opa. A, tu stoisz i piszesz, spoko.
Dobra, yy, poszukamy jakichś jeszcze questów. Gdzieś tu muszą być questy. Tu z tyłu ogólnie już robiłem, bo już niegdyś testowałem sobie questy i tu już ten z tyłu zrobiłem. Właśnie. Quest pomoc był u y, Johanny. Yy, yy, tu może coś jeszcze. U niego jeszcze nie mam. U Geralta co miałem? Ale... No dobra, ale za dużo ich kurczę jest. Do ubicia. Dobra. Poszukamy jeszcze jakiegoś jednego N P C, który by dawał questy. Może tutaj. Jakiś pan będzie. Nie, on mi już dawał questa, tak? No właśnie. Na piętrze nikt nie stoi? Nie. Witam pana Tostera. Kurczę. O, jaki ładny mały piesek, czyli Tostera, tak? Fajnie. Gdzie tu jest jakiś pan, co, co daje questy, no? No eh. Tu ktoś, no tu jest tylko Kowal Iwan, tak? A na piętrze? Nikogutko, jego chata. Co mnie tak gonisz? Oj, dobra, no. Hmm? <laughs> Pieniążek, no dobra. Dziękuję. Ale chcę, kurczę, jakiegoś jeszcze, ktoś tu jeszcze, tu w karczmie już byłem. O, to już tyle, to tylko mi Geralt został, tak? I ten cały dziwny typ tak zwany. No dobra, słuchajcie, to chyba będziemy kończyli ten odcinek. Eee, tu nie ma kogoś, żadnego mistrza areny, kogoś. Jak był na poprzednich edycjach, nie ma. No dobra, słuchajcie, to, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, mam nadzieję że wam, że wam się spodobało. Do, do zobaczenia w kolejnych odcinkach Boso przez Minecraft'a. Nie tylko Boso przez Minecraft'a. No więc ojć, no więc do zobaczenia. Pa!